Jak nie pijesz jeszcze kawy, to Ci smacznej kawy życzę. Też sobie łyknę. Małą czarną i powoli będziemy zaczynać. Słuchajcie, jakie tematy dzisiaj z Wami chcę poruszyć? No, chciałbym poruszyć temat problemu, jaki często mają faceci w tych czasach, niestety. I z czego mm, wynikają tak naprawdę y, te problemy. Y, więc oczywiście trzeba sobie z tego wnioski y, wyciągnąć. Ale okej, po kolei. Do czwartku pakiet siedemnastu kursów wideo w cenie siedemdziesiąt procent niższej, także polecam. Jak oczekujesz konkretów, dobrej wiedzy, promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, chciałbyś też wieczorem ze mną pogadać na live, jak najbardziej możesz się zgłosić, napisać, podesłać mi swój numer telefonu na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. I teraz no, to są zasadniczo bardzo ważne e, kwestie, o których będę mówił, bo często no, macie problemy, tylko fajnie było, jakbyście napisali, czy mnie słychać, bo często e, problemy, które macie, e, no, nie potraficie oczywiście odpowiednio e, zrozumieć. I teraz, mm, czy wy tych błędów swoich w ogóle często, ja mam wrażenie, nie widzicie, nawet słuchając moich filmów, nie? I teraz, jakie mm, błędy popełniacie? Yy, bardzo yy, często to są błędy na zasadzie takiej, gdzie ty jako yy, mężczyzna yy, no przede wszystkim liczysz na to, że jak będziesz dużo rozmawiał z kobietą, to jakby korzystniej zadziała na, na całą relację, znajomość, a nawet kobieta się w tobie bardziej zakocha. Często widzę taką sytuację gdzieś tam na szkoleniach. Mężczyzna po prostu dużo rozmawiał z koleżanką w pracy, liczył na to, że coś z tego wyniknie.
Niestety nic z tego dobrego nie wynikało, a kobieta yy, krok po kroku zaczynała się mm, tak naprawdę mm, nie wiedziała, jak to y, funkcjonuje, mm, jak tutaj y, zadziałać na dany typ y, kobiety. Y, no i oczywiście to wszystko zmierzało y, w złym kierunku. No bo jeśli ty cały czas tylko siedzisz, rozmawiasz z dziewczyną i wiesz, i przegadasz tą relację. Chodzi mi o to, że nie działasz konsekwentnie, całujesz dziewczyny, tylko cały czas rozmawiasz, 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 rozmawiasz. No niestety mm, część kobiet już cię klasyfikuje jako tego kolegę, przyjaciela i za wiele z tego tak naprawdę nie wyniknie. Przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście wielu facetów ma problem i przez ten problem yy, no tutaj yy, pojawiają się te kwestie yy, sytuacji, o których yy, często yy, mówię. Brak totalnego zrozumienia, czego oczekują kobiety. Facet spotyka się z dziewczyną, spędza trzy dni, opowiada jej o swoich pasjach, życiu, <laughs> a potem ona przestaje odpisywać. Albo spotykasz się z nią, dużo rozmawiasz w pracy, coś tam sobie obzdurałeś, że jej się spodobałeś i nagle ona traci zainteresowanie. Dlaczego? Bo się zabrałeś do tematu od złej strony. Gdybyś wykorzystał te techniki, gdybyś korzystał z tego, o czym ja mówię, to by się pojawiły dużo lepsze efekty oczywiście. Dlatego też polecam się do mnie zgłosić, napisać mi swój numer telefonu, yy, pogadamy, porozmawiamy wtedy też więcej. No i przecież to wszystko będzie zmierzać w odpowiednim kierunku. Wyciągnij z tego wnioski, przemyśl to wszystko. Oczywiście yy, warto, żebyś krok po kroku to wszystko przeanalizował, bo jeśli cały czas no, popełniasz ten błąd i wydaje ci się, że ta ciągła rozmowa z dziewczyną coś daje, a niektórzy to nawet, mam wrażenie, bawią się w takich tutaj facetów, którzy lubią sobie posłuchać o problemach dziewczyny. No niestety, to, to nie jest to podejście, które sprawi, że ty będziesz dla niej podniecający. Tylko będziesz słuchał, co ona ci opowiada, jakie tam ma problemy, o, że ci się pochwaliła nową sukienką. No bardzo często może się okazać, że więcej na tym straciłeś niż zyskałeś, bo ty też powinieneś umiejętnie prowadzić tą relację z kobietą, o czym za chwilę więcej powiemy. Jak mnie dobrze słychać, łapeczkę do góry zostaw. Oczywiście, jak masz takie problemy, to cię też zapraszam na konsultację.
Yy, pogadamy, więcej zrozumiesz i to tak naprawdę jest kwestia bardzo e, istotna, żeby te błędy zrozumieć. Zaraz kilka kolejnych błędów podam, ale yy, poczekajmy, może trochę więcej osób wejdzie, bo ja tutaj jeszcze wiadomość dostałem. Dlatego, tak jak mówię, klasyczny błąd. Wydaje ci się, że jak dużo z nią rozmawiałeś, to coś się wydarzyło, bo ona się uśmiechała, nie? Bo cię polubiła. Ja pierdolę, chyba się nie dogadamy dzisiaj. <laughs> Za bardzo, za bardzo panowie tutaj szaleją. Czekajcie, ogarniemy to w inny sposób. Ja sobie tak siedzę na tyłku tutaj, bo mi tak wygodniej w stronę słońca. O, o, może tak będzie. Tak będzie troszkę ciszej. Także no, jest to kwestia mm, oczywiście dosyć e, istotna, że z gadania niewiele może wynikać. I już więcej zyskasz, o wiele więcej zyskasz w relacji z kobietą, jak po prostu będziesz efektywnie potrafił działać. Co to znaczy działanie? No, to, że ją pocałowałeś na spotkaniu, więcej będzie oznaczać niż to, że ty tam dwa dni z nią rozmawiałeś, nie? Bo rozmawiać możesz, rozmawiać możesz, opowiadać możesz, ale niewiele musi tak naprawdę z tego wynikać. Weź to pod uwagę, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście zawsze warto do mnie tutaj napisać, porozmawiać też ze mną. Ja się zajmuję takimi sprawami od lat. Mogę Ci też pomóc ustawić odpowiednią relację, znajomość. Pisz do mnie, podeślij mi swój numer telefonu, pogadamy, porozmawiamy. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i krok po kroku dzięki tej wiedzy, yy, którą Ci przedstawię, to, to wcale nie będziesz musiał dużo mówić do kobiety, bo często to jest też Wasz problem. Wielu moich tutaj kursantów, klientów to są introwertycy. Niekoniecznie to są faceci, którzy lubią dużo mówić, opowiadać. I można wykorzystać takie strategie rozmowy, gdzie yy, będą lepsze efekty. Yy, też nie będziesz tego wysiłku w interakcję musiał wkładać. Ale weź pod uwagę, że no do tego wszystkiego się trzeba przygotować, trzeba sobie z tego wnioski też odpowiednio wyciągnąć. Łapeczkę do góry możesz mi zostawić, możesz mi podesłać też swój numer telefonu, chcesz się więcej dowiedzieć, zrozumieć. Zapraszam, ale mówię, nie licz na to, że tam spotkałeś się z dziewczyną dwa razy i rozmawiasz z nią dużo i, i to się wydaje, jest zainteresowana. Nie, to nawet nie jest ten etap, gdzie się całowaliście. A wielu facetów nawet jak się całowało z dziewczyną, to nie rozumie tego, że yy, to jest dopiero początek. To, to wcale nic nie musi oznaczać, że tam ona ci dała buziaka, a ty już jesteś zakochany, ty sobie myślisz, sukces odnoszę, zdobyłem ją. Nie, nie, spokojnie. Nawet sam seks nie musi nic oznaczać. Trzeba ileś razy ją zaangażować, wciągnąć w to wszystko, żeby ona ci się faktycznie oddawała i e, miała do ciebie dużo więcej szacunku, radości i nie tylko. Wyciągnij z tego wnioski, e, przemyśl to wszystko. Oczywiście, zawsze mogę ci pomóc. Możesz też więcej zrozumieć, możesz też więcej sobie poustawiać w głowie, przeanalizować dzięki tej wiedzy, ale zasadniczo, tak jak mówię, nie bądź facetem, który od razu sobie pomyślał tam po, po paru rozmowach, że coś ona do ciebie poczuła. Klasyczny błąd. Mało tego, mam wielu takich facetów, którzy mm, poznają koleżankę w pracy, mam wielu takich kursantów i się wydaje po prostu y, oczywiście tym tutaj kursantom, że wszystko zmierza w odpowiednim y, kierunku, <laughs> że będzie dobrze, że kobieta będzie też y, chciała więcej rozmawiać i w ten sposób się w sobie zakochacie. Tymczasem to tak nie działa. O ile to porozumienie, ten kontakt jest ważny, ale też trzeba zwrócić uwagę na taki aspekt jak bycie seksualnym dla kobiety. No aspekt taki, czy ona pragnie z tobą więcej czasu spędzić, yy, czy sama ma na ciebie większy apetyt na to, żeby ją nagradzać i karać za pewne zachowania. Jeśli ty tego nie rozumiesz, no niestety sama rozmowa po prostu nie wystarczy. Nie wystarczy. Poczekajmy, basz. I, I trzeba sobie z tego wnioski wyciągnąć. Co jeszcze? Jakie macie pytania, co was interesuje? Oczywiście dużo więcej wiedzy, materiałów znajdziesz pod spodem, w tym pakiecie też do czwartku możesz sobie to pobrać albo się do mnie zgłosić. Też pomagam na szkoleniach, na konsultacjach. Dużo więcej możesz zrozumieć i uważam, że stosując te mechanizmy po prostu efekty będą błyskawiczne. Korzystaj z tej wiedzy. Przemyśl to wszystko.
Zawsze możesz do mnie napisać, jak masz jakieś wątpliwości. Część facetów się zgłasza, jak mają też problemy tam oczywiście z żonami i dochodzi do jakichś tam trudnych relacji, dyskusji. Można to naprawić. Co jeszcze? Dziewczyna pisze normalnie, ale czasami jest tak, że odczyta wiadomość, to nie potrafi nie odpisać cały dzień i muszę ponownie kontynuować rozmowę. No, no tak jest, tylko widzisz, jeśli ty w niej taki apetyt wzbudzisz, że to ona bardziej chce z tobą pisać, to, to generalnie też nie ma tych problemów i to ona często chce mm, kontynuować y, całą tą y, znajomość czy relację. Tak naprawdę y, no tutaj warto sobie to wszystko odpowiednio poustawiać w głowie, w relacji, w znajomości, bo inaczej to się może mm, wszystko zmienić w złym kierunku, to wszystko może przebiegać w bardzo mm, złym kierunku i y, trzeba sobie z tego wnioski wyciągnąć. Co jeszcze? Dlatego y, często, często tłumaczę. Fajnie, że ty sobie dużo rozmawiasz z jakąś dziewczyną, że tam się z nią umówiłeś, pogadałeś. Fajnie. Tylko wiesz co? Mm, to wcale nie musi y, wiele znaczyć, bo y, tak naprawdę y, ty jako mm, mężczyzna uczuciowo się już za bardzo w to wszystko wkręciłeś, nie? Chciałeś z nią rozmawiać, pasje swoje przedstawić, o życiu opowiadać, a ona tam się spotykała z jakimś bad boyem, który tylko od czasu do czasu się z nią zabawiał, także no to są te problemy, które często zauważyliście. To są te problemy, które często się mm, pojawiają, także przemyśl to wszystko. A zobaczysz, ile możesz zyskać. Ile możesz z tego wszystkiego yy, wyciągnąć. Yy, tutaj oczywiście no, też warto, żebyś, yy, wiesz, jak ty tych zagadnień nie rozumiesz i masz wrażenie, że przy każdej dziewczynie błędy popełniasz, no to tutaj trzeba też ciebie przeanalizować, twój charakter, osobowość, ale samo to, że ty po prostu gadasz tylko z laskami, to jest jedno. Druga sprawa, co ty robisz, jak ty się zachowujesz, czy ty budujesz w nich niedosyt, pragnienie bycia z tobą, to jest ważne, bo wielu facetów tego nie robi. Z mojego doświadczenia często jest tak, że wielu facetów po prostu się zachowuje tak, jakby mm, zrobili wszystko dla tej dziewczyny i byli dla niej na każde zawołanie, a przez to tylko i wyłącznie tracą. To nie jest sytuacja, w której ty zyskasz, jak oczywiście tutaj za wszelką cenę do niej wypisujesz, mm, szukasz kontaktu, jesteś świecznie napalony, kiedy mi tylko odpisze, ja tak jej pragnę, ja tak bardzo chcę z nią być. No, no bardzo fajnie, tak? Tylko że jeśli ona to widzi, to choćbyś poruszał z nią najlepsze tematy, jesteś generalnie spalony w tej relacji, w tej interakcji. Dlatego też naprawdę warto sobie z tego wnioski wyciągnąć, bo, no bo inaczej to się może wszystko obrócić w złym kierunku i mm, to jest tutaj dosyć ważna kwestia. Przemyśl to wszystko. Oczywiście zawsze możesz mi też yy, tutaj krok po kroku to wszystko mm, opisać o sobie, o swojej mm, tutaj historii, sytuacji, narracji w relacji. Oczywiście mm, no, trzeba tutaj dobrze sobie to wszystko też poukładać w głowie i yy, ważna jest to kwestia, bo przede wszystkim jak ty nie rozumiesz psychiki kobiety i, i tak jak mówię, no liczysz na to, że fajne rozmowy o, o jak to się mówi nieraz, pseudodoradcy ci mówią, rozmawiaj z nią o życiu, o tym, co w życiu moglibyście razem robić, o, o pasjach, hobby. No fajnie, tylko wiesz, no, no wielu facetów próbuje w ten sposób i to też nie jest oczywiście to podejście, które ci sukces zagwarantuje. Dlatego warto się tego wyuczyć, czy warto do mnie na jakiś kursik wpaść, otworzyć się na większą ilość kobiet, już z automatu będziesz osiągał znacznie e, więcej niż do tej pory. To jest dosyć e, e, istotna kwestia. Dlatego, jeśli ty jako y, mężczyzna y, no, jesteś facetem, który tutaj za bardzo y, Liczy na to, że fajne rozmowy będą prowadzić do miłości. Może jak trafisz na jakąś dziewicę, kobietę bez doświadczenia, coś ją może połączy, nie? Natomiast taka już kobieta, która ma więcej doświadczenia, więcej wymagań, ona kompleksowo będzie obserwować całą relację. Czy w łóżku jest lepiej, czy wy się dogadujecie, czy potraficie po prostu tutaj ze sobą rezonować energetycznie. Sama rozmowa właściwie nie musi wiele jeszcze oznaczać, także przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski oczywiście. Chcesz do mnie napisać, to ja cię zapraszam. Możemy sporo na ten temat em, pogadać i możemy więcej wniosków wyciągnąć. Pisz do mnie na maila w razie potrzeby, albo słuchaj sobie tych live'ów codziennie, tak, bo sorry za efekty dźwiękowe, ale, ale kurczę, yy, no nie przewidziałem, nie przewidziałem, że tutaj będą mi teraz drze- drewno kroić. Mm, tak naprawdę yy, sama rozmowa to nie jest temat wystarczający do tego, żeby zdobyć kobietę. I często faceci to źle interpretują, nawet te uśmiechy kobiet zauważyłem, no bo ktoś ma koleżankę w pracy, dużo z nią rozmawia i mu się wydaje, spodobała mi się, bo się do mnie uśmiecha. No, no nie do końca właśnie, nie? To, że ona się uśmiecha, to nic nie musi oznaczać jeszcze. Nawet ta bariera seksualności nie została przekroczona. Nawet yy, nie pojawiły się tutaj dużo lepsze możliwości, korzyści, także wyciągnij sobie z tego wnioski. Yy, oczywiście zawsze możesz mi też podesłać swój numer telefonu. Możemy na ten temat więcej yy, porozmawiać. Zawsze możemy więcej czasu spędzić na tych ciekawostkach, na to, jak wpływać na konkretne typy kobiet i nie tylko. Pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Pogadamy, porozmawiamy, więcej zrozumiesz, więcej osiągniesz. Warto, żebyś po prostu tutaj mm, wyciągnął mm, z tego wnioski, żebyś więcej zrozumiał, bo inaczej po prostu mm, no, ciężko ci będzie budować te relacje, rozkochując kobiety. Tak jak mówię, będziesz sobie naiwnie myślał, porozmawiałem z koleżanką, podoba mi się, ona tak na mnie spogląda, no słuchaj, no fajnie by było. <laughs> Tylko ja mam wrażenie, e, że jednak y, ty jako mężczyzna za bardzo y, po prostu się nakręciłeś na to wszystko, nie? A ona, ona po prostu tam rozmawiała z tobą jak z kolegą, a ty od razu sobie wbudowałeś do głowy. Ona coś do mnie poczuła. Nie, nie. Podstawowy błąd, tak jak wam mówię często, nie? Jest dużo więcej potrzebne, żeby tą kobietę rozkochać. Zresztą zauważcie, że atrakcyjne kobiety mają wielu kolegów, nie? I teraz jak ty sobie tam po chwili rozmowy już myślisz, że się zakochała. Mhm. No nie widzę tego. Ja tego po prostu nie widzę i, i z doświadczenia wiem, że to się źle kończy, także dobrze sobie to przemyśleć, powyciągać z tego wnioski, żebyś się po prostu nie wpieprzył na minę, żebyś jako mężczyzna y, oczywiście przeanalizował to wszystko w odpowiedni sposób, tak żeby w twoich relacjach się sukcesy pojawiały, a nie porażki, bo wiesz, niektórzy faceci tracą naprawdę miesiące na kobietę, koleżankę, rozmawiają z nią, tam wiecie, no, historię opisują, y, wszystko fajnie, tylko że jeśli y, przebieg tych rozmów jest nieodpowiedni, ty nie podkręcasz, nie podniecasz, no, bardzo często mm, y, ty jako mężczyzna mm, po prostu jesteś w stanie mm, odpowiednio nastawić się do znajomości, jesteś w stanie odpowiednio poprowadzić relacje, no to będą się pojawiały konkrety, dlatego warto wyciągnąć z tego wnioski. Oczywiście pisz do mnie na maila, pisz, bądź facetem, który mm, tak naprawdę y, tutaj no prowadzi tą y, relację i jeśli to zrozumiesz, jeśli będziesz potrafił to wszystko mm, odpowiednio mm, wdrożyć, no to może się okazać, że po prostu dużo więcej na tym zyskasz. Pojawią się też dużo lepsze efekty, rezultaty, no i, no i zaangażowanie kobiety będzie po prostu dużo większe, jeśli na nią odpowiednio wpłyniesz i mm, e, pojawią się tutaj dużo lepsze yy, wnioski. Przemyśl to wszystko, oczywiście zawsze możesz do mnie napisać, możemy się tutaj skontaktować, możemy więcej na ten temat porozmawiać.
No właśnie, teraz. Ale musisz wyjść z tego matrixa, że tylko rozmowa z kobietami zapewnia jakiś efekt, bo tutaj twoja mowa ciała się liczy, to czy ją pocałowałeś, czy ją poprowadziłeś, czy ją nakręciłeś, czy ją odmówiłeś, czy wzrósł jej apetyt na ciebie, tak? Bo jeśli oczywiście yy, jej apetyt na ciebie nie wzrasta, tylko ona tutaj tobą gardzi, traktuje cię na dystans, na co ty liczysz? Na co ty liczysz? Na co ty chciałeś tutaj zasłużyć? No to nie będzie zmierzać w dobrym kierunku. Pamiętajcie o tym, tak? Że to, żeby kobieta chciała więcej, jest tutaj dosyć istotną kwestią, sprawą. Warto sobie z tego wnioski yy, wyciągnąć. Zawsze możesz też do mnie napisać, zawsze możesz też ze mną więcej porozmawiać, czasu spędzić. Oczywiście pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i yy, no, poprzez te yy, tutaj informacje, kwestie będziesz w stanie więcej zrozumieć, yy, wyciągnąć, zinterpretować. Zasadniczo ja pomagam bardzo wielu facetom, którzy na początku zaczynają słuchać, a potem jak wdrażają te metody, rady już na podstawie konsultacji, no to następuje duża, duża przemiana. No, także twój pocałunek często będzie, oczywiście atrakcyjny pocałunek, więcej znaczył niż rozmowa, więcej będzie znaczył e, jako sytuacja, w której ty nie możesz tutaj więcej wyciągnąć. Przemyśl sobie to wszystko. Oczywiście zawsze możesz przeanalizować to wszystko, zawsze możesz z tego więcej wniosków wyciągnąć, oglądając mnie, słuchając. E, także bądź na bieżąco. E, a jeśli masz jakiś problem, czy na szkolenie chcesz przyjechać, to jest ten czas, chcesz się podrywu nauczyć na ulicy, chcesz poznawać fajne dziewczyny, pisz na maila frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Warto z tego skorzystać i coś dla siebie już teraz zrobić. A do czwartku, do północy, tak jak mówiłem, siedemnaście kursów, siedemdziesiąt procent taniej. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Wyciągnij z tego wnioski, zobaczysz, jak to działa, jakie się pojawiają efekty, rezultaty, jak wpływać na właściwe typy kobiet, jak z nimi funkcjonować, jak prowadzić relacje, znajomość, jak zadziałać i jak po prostu yy, no, poprawić jakość swoich relacji, znajomości z kobietami. To jest tutaj bardzo ważna sprawa. Musicie po prostu się nauczyć tego, jak poprawiać jakość swoich y, interakcji z kobietami poprzez stosowanie tej wiedzy. Bo jeśli ty systematycznie masz kłopoty, problemy, dziewczyny cię źle traktują, oczywiście mm, to zawsze będzie prowadziło do samych problemów, trudnych sytuacji, z których niestety no, nic nie wynika, z których niestety no, nie wyniknie nic dobrego i jest to oczywiście często sytuacja, która no, będzie dosyć istotna. Także przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście zawsze możesz mi też tutaj napisać co nieco więcej od siebie. Może potem będzie lepsza aura do zrobienia kolejnego live'a. Natomiast też posłuchaj sobie choćby tych live'ów, raczej filmów, co z rana wrzucam, jak jesteś tutaj nowy. Tam też całkiem sporo informacji przedstawiam i warto sobie z tego wnioski wyciągnąć, nie? Także co jeszcze? Jakie macie przemyślenia? Co jeszcze? Także no, warto po prostu korzystać z tej wiedzy. Yy, Warto to wszystko przeanalizować i skupić się, czy ty faktycznie nie masz tego problemu, że dużo gadasz, ale nie gadasz w taki sposób jak trzeba i przez to kobiety też na ciebie nie reagują tak jak trzeba, bo tak to właśnie może wyglądać. Dlatego powinieneś się ze mną skonsultować, zobaczyć, jak funkcjonować w relacjach z kobietami, aby efekty były spore. Pozdrawiam, cześć.